Witam Was. Znowu Toyota. Tym razem dostałem kluczyki. Jak widzicie, mam je tutaj. Wcześniej nie mogłem, bo była promo, był press day. Pokazywali tylko auto wszystkim zainteresowanym klientom, ale dzisiaj mam Toyotę Corollę z silnikiem 1.8, 122 konie w hybrydzie, w tym ładnym brązowym kolorze. I co chciałbym wam jeszcze... Trzeba przytrzymać kluczyk, żeby otworzyć klapę bagażnika. Jednym przyciskiem nie da się, naciskając nie otwiera się, ale spoko. Tu zamykamy. Jeszcze wam jedną rzecz pokażę, która działa, sprawdziłem. Tym oto przyciskiem tutaj też przytrzymując go, nie wciskając, tylko przytrzymując, otworzymy sobie bagażnik. Spory bagażnik, prawie 600 litrów, więc jeśli chodzi o rodzinne auto, super fajnie. W kombi są haczyki, w hatchbacku też były, ale bardzo blisko końca klapy. Dla mnie no nieudany pomysł, bo zakupy będą Wam uciekać, nie będzie się to trzymało. No tutaj myślę, że jest ok. Dobra, to teraz zobaczymy sobie w środku i się przejedziemy. Mam tutaj 1.8, jak powiedziałem, 122 konie w automacie. Dostałem komplet kluczy, więc tu je schowam. Toyota nas wita. 8-calowy ekran dotykowy. O, teraz nam odpalił się silnik. Gdzie zegary fajnie na niebiesko podświetlone. Eko. Środkowy to ekran, a dwa po bokach są analogowe. Co tutaj mamy? Na małym tutaj skrawku ekranu pokazujemy, że teraz silnik nam ładuje baterię, nawigację. Tutaj mamy Apple Play i więc możemy podłączyć nasz telefon, radio, muzykę. Mamy też właśnie USB w takim dziwnym miejscu, jak widzicie tutaj, i stację do ładowania telefonu.
Podgrzejemy sobie fotele, bo dzisiaj trochę zimno. Co jeszcze z ciekawości? Po lewej stronie mamy grzaną kierownicę. Wszystko w sumie takie nasze takie potrzebne informacje, czyli grzana szyba, włączenie SP, otwieranie klapy bagażnika i automatycznie światła są po lewej stronie. Szkoda, że nie dali tego tutaj na tą dźwigienkę, bo gdzieś by się tu na pewno zmieścił przycisk, no ale tak Toyota wymyśliła. Jak widzicie, wszystkie ustawienia podświetlenia, o, możemy sobie zmienić nawet kolor menu. Zmienię tylko na angielski chociaż. Będzie łatwiej. Telefon nie jest podłączony, nie sparowałem jeszcze, ale widzicie, komendy głosowe, wszystkie ustawienia, telefon. O, tym przyciskiem CH mamy zmianę stacji i tutaj stacje radiowe. Całkiem spoko. Podłączycie telefon na pewno będzie dużo, dużo łatwiej. No i fajna rzecz, że mamy tutaj ten panel klimatyzacji, fajnie to wygląda. Chociaż będzie na tym widać odciski palców na 100%, ale fajnie, że nie ma, że tutaj, jak niektóre marki, że wszystko przez ekran, tylko mamy fizyczne przyciski. Dual auto jest naprawdę całkiem fajnie. No i zobaczymy, jak jeździ CVT i mamy EV mode i Drive mode. Nic nie wychodzi nam na tym ekranie, ale tutaj się pojawia, spójrzcie. Teraz zmieniam na Sport, Normal, Eco i EV mode. Teraz jest tylko elektryczny. Jedziemy na czysto elektryczny. A propos jeszcze nowinek technicznych, mamy tutaj head-up display. Nie wiem, czy widzicie, pokazuje nam nawigację, prędkość ograniczenia, czyli czyta znaki ograniczenia prędkości, wszelkie informacje, więc całkiem fajnie. Bardzo ładnie to wygląda. No i tutaj radar, ustawienia tempomatu, radio, telefon. Wszystko w zasięgu ręki. Ok. Jesteśmy w Toyocie z silnikiem 1.8 122 konie.
Powiem Wam, że fotele są fajnie wygodne, zagłówek możemy regulować, ale tylko góra-dół, ale jest fajnie tak wyprofilowany, że możemy oprzeć głowę. Mamy regulację odcinka lędźwiowego, to bardzo fajne. Już ustawię sobie fotel i zaraz możemy jechać. Kierownica oczywiście w dwóch płaszczyznach. Grzanie działa. Cieplutka, przyjemna. Fotel też. Materiał, jak już wspominałem, tutaj na dole fajnie. Tutaj mamy tylko po stronie kierowcy twardy plastik, nieprzyjemny. Bo do góry, wyżej jest fajnie miękko. Daszek, wszystko miękkie, tylko ten tutaj kawał plastiku taki. Nawet drzwi mają lepszą strukturę, więc to Toyocie nie wyszło. Kombi CVT nowej generacji. O wiele lepsze, zwykła skrzynia, więc podczas ruszania mamy jakby bieg, więc nie szarpie i nie trzeba jej wkręcać na obroty. Teraz mam EV mode, czyli jadę na samym trybie elektrycznym. Nie słychać nic oprócz szumu opon. I teraz załączył się silnik spalinowy. Head-up display fajnie nam wyświetla się, tutaj nie ma szybki, tylko jest normalnie szyba. Wyświetla nam właśnie nawigację, prędkość i nasze tryby. Teraz przełączę na normal. Powiem Wam, że ładnie to wygląda, jeśli chodzi o ekran przed nami z dużą liczbą informacji, jak również i na home pokazuje nam teraz, że z silnika i z baterii idzie napęd do kół. A teraz opuszczając nogę z gazu ładujemy baterię. Normalnie na zbiorniku 556 km teraz mogę zrobić i mam zużytą 1/3 baku. No, dodając trochę gazu jest troszeczkę głośno, ale to wina skrzyni. Dobra, zmienimy sobie na Eco.
Przyjemnie się tutaj siedzi, powiem Wam, że duże lusterka, widoczność do tyłu jest naprawdę super, duża szyba i fajnie widać wszystko. Słupki oczywiście przeszkadzają, ale do tyłu jest ok. Lusterka boczne i wsteczne super. Kierownica, jak już mówiłem, w Toyocie bardzo fajna, miła w dotyku. Bardzo lekki układ kierowniczy. Delikatnie się jedzie. Włączymy Lane Keep Assist. No i radar 50. Mamy też dystans, możemy wybrać do wyprzedzającego samochodu, więc już w pełni adaptacyjny tempomat. Powiem Wam szczerze, że jest dość głośno, no ale to, tak jak już wspomniałem, CVT. Damy mu sport. O, pięknie sam wyhamowuje nam. Zobaczymy, jak przyspiesza. Nie będzie to demon prędkości, żebyście wiedzieli. Jest głośny, ale zbiera się fajnie, no. Przyjemna jazda. Toyoty nie są stworzone właśnie te hybrydowe do ciśnienia ich na maksa, żeby zasuwać tymi samochodami, tylko raczej ekonomiczna jazda, ten tryb sport czasami, żeby sobie pobawić się. Zobaczymy normal, który jest na niebiesko podświetlony. I naładujemy sobie teraz baterię. Całkiem sympatycznie. Mamy też oczywiście normalnie drive i mamy też ten system B jak w poprzedniej Toyocie, czyli też nam odzyskiwanie energii kinetycznej, szybsze ładowanie, jeśli nie mylę. Fajnie, bo naprawdę nie jest na tyle głośno jak w poprzednim Aurisie. Podczas wyprzedzania tam to była naprawdę masakra. Miałem okazję tym jeździć, to no, zanim skrzynia załapała, to trochę to trwało i trzeba było naprawdę ją dusić, głośno było, żeby coś zrobić, a tutaj jest naprawdę, jest oczywiście hałas, ale Ona idzie szybciej. O. I nie wkręca się tak mocno, maksymalnie 3200-3300 obrotów teraz miałem. I jechało nam to fajnie. Co jeszcze zauważyłem, że mamy tego Lane Keep Assist, radar. Sam skręca, nie dotykam kierownicy. Trzyma kierunek ruchu. O, i każe teraz złapać, ale na zasadzie nie będzie nam trzymał, tylko będzie się odbijał od linii do linii, czyli to będzie droga, gdzie już tej linii nie będzie widział. Będzie w tym, na pewno się dezaktywuje system. Każe przejąć kontrolę, wtedy trzymamy kierownicę i jedziemy sami. Do spokojnej jazdy, ekonomicznej jazdy jak najbardziej. Na pewno będzie to paliło bardzo mało. Tutaj już się dowiedziałem od dealera, który jeździ nią na co dzień, że spalanie na poziomie 5 litrów, 21, 22, 24 km. Oni tutaj podają, że przejeżdża na jednym litrze, no czyli w granicach 5,5, 5 litrów na setkę. Pokażę Wam jedną rzecz. Jak jedziemy, mamy pozycję drive, tutaj B, czyli ten używany przez Toyotę dla odzyskiwania energii. No i teraz spójrzcie na to. Przerzucę go na reverse, wsteczny. Kamera jest słabej jakości, szczerze. Fajnie, no widać te linie, ale nie zachwyca. I co jest najgorsze? Cofniemy i chcesz dać na drive, cofniemy, chcesz dać na drive, a wciskasz B, więc trzeba sobie policzyć. Zobaczcie. Reverse. Mamy wsteczny. I teraz raz, dwa, drive. Tak to wrzucicie na B, więc to tak trochę nie wyszło. Ogólnie jeśli chodzi o jakość kamery, to jest dość słaba, fajnie, no przyda się tak. Ale jak widzicie, obraz nie zachwyca. Porównując to do Mazdy, no to było dużo, dużo lepiej. Zachęcam Was do odwiedzenia jakiegokolwiek dealera Toyoty i zabrania sobie tego auta na jazdę testową. Jestem mile zaskoczony, wygoda, nie jest tak głośny jak poprzednia hybryda. 122 konie, to jest chyba 140-150 Nm. Nie pamiętam dokładnie teraz, sorry. Powiedzcie mi, albo napiszcie w komentarzu. Nie wystarczy. Jeśli chcesz jeździć po mieście, małe trasy, ok, to będzie dla Ciebie. Dwulitrówka ma być w przyszłym tygodniu. Postaram się ją też dostać i przetestować. Na pewno 180 koni to już trochę więcej. Tam jest Na pewno będzie lepsza zabawa i lepiej to będzie jechało. Tak to do spokojnej jazdy jak najbardziej. Dzięki bardzo, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Miłego dzionka, hej.